Witajcie w naszym bezpiecznym zakątku. Dziś, na chwilę, zapomnijmy o witaminach i skomplikowanych ćwiczeniach. Musimy zająć się czymś, co jest absolutnie kluczowe dla waszego zdrowia, spokoju i, co najważniejsze, dla waszej niezależności. Mówię o bezpieczeństwie w waszym własnym domu. O miejscu, które powinno być najbezpieczniejszą przestrzenią na świecie. Tytuł dzisiejszego odcinka jest bardzo bezpośredni. Prosi, abyście usunęli jeden konkretny przedmiot. I proszę, nie odkładajcie tego na później. Mówimy o dywaniku. Nie o dużym, ciężkim dywanie, który leży pod stołem w salonie. Mówimy o małym, niepozornym chodniczku. O tym, który ma podwinięty róg. Dlaczego to jest tak ważne? Bo ten mały dywanik jest najczęstszą i najbardziej podstępną przyczyną złamania biodra w domach osób po sześćdziesiątce. Złamanie biodra to nie jest tylko kontuzja, to jest punkt zwrotny. To koniec beztroskiego wstawania, wychodzenia na spacer czy samodzielnego robienia zakupów. Operacja biodra to miesiące rehabilitacji, ból i niestety często konieczność polegania na pomocy innych. A to jest rzecz, której chcemy unikać za wszelką cenę. Pragniemy pozostać samowystarczalni. Zastanówcie się nad tym przez chwilę. Czy ten jeden mały, dekoracyjny dywanik jest wart ryzyka utraty waszej niezależności? Pułapka ruchomego dywanika. Wraz z wiekiem nasz sposób chodzenia się zmienia. To naturalne. Nasze stopy nie unoszą się już tak wysoko nad podłogą jak kiedyś. Zaczynamy szurać. Reakcja na potknięcie jest wolniejsza. To nie jest wina naszej sprawności. To jest biologiczna zmiana, która wymaga od nas zmiany otoczenia. I tu wkracza ruchomy dywanik. Dywanik, który nie ma podgumowanej antypoślizgowej podkładki. Dywanik, który jest lekki i łatwo się przesuwa, gdy tylko na niego nadepniecie. Wyobraźcie sobie scenę, wstajecie rano, jesteście jeszcze trochę zaspani. Kierujecie się do kuchni po kawę. Wasza stopa w kapciu natrafia na podwinięty brzeg. To jest dosłownie milisekunda. Stopa utyka. Ciało idzie dalej. I tracicie równowagę. Kiedy upadamy, naturalnie staramy się chwycić czegoś rękami. Ale jeśli upadek jest gwałtowny, i to jest najgorszy scenariusz, cała siła idzie na biodro, na kość, która jest już być może mniej wytrzymała niż kiedyś. Musimy wyeliminować ten czynnik ryzyka natychmiast. Gdzie zacząć poszukiwania wroga?
Zacznijcie od najbardziej ruchliwych miejsc, tam gdzie często się obracacie lub niesiecie coś w rękach, co uniemożliwia asekurację. Najgroźniejsze są dywaniki w trzech strefach. Jeden przy łóżku. To jest strefa, w której jesteście najbardziej zaspani i najmniej czujni. Wstajecie w nocy do łazienki, stopa musi trafić na pewny grunt. Jeśli pod łóżkiem leży mały chodniczek, natychmiast go usuńcie. Dwa. Przy drzwiach wejściowych. Dywaniki, które mają witać gości, często są dekoracyjne, ale niebezpieczne. Kiedy wracacie z zakupami, jesteście obciążeni. Otwieracie drzwi. Jedna noga zahacza, a ręce są zajęte trzymaniem torby. Katastrofa. Trzeci w kuchni. Często kładziemy małe maty przy zlewozmywaku lub kuchence. Są to miejsca, gdzie stoimy długo, a podłoga może być lekko wilgotna. Jeśli wasz dywanik kuchenny nie jest ciężką antypoślizgową matą, ale lekkim kawałkiem materiału, jest zagrożeniem. Chcę, żebyście teraz poświęcili pięć minut na inspekcję. Niech to będzie wasz najważniejszy akt profilaktyczny dzisiaj. Rozejrzyjcie się po podłodze w promieniu pięciu metrów od miejsca, w którym siedzicie. Jeśli znajdziecie dywanik, który przesuwa się pod naciskiem palca u stopy, musicie go usunąć. Można go zwinąć i schować do szafy, albo zastąpić modelem, który posiada specjalistyczną, gumową, antypoślizgową podkładkę. Ale dziś najpierw usuńcie. Działajmy, zanim będzie za późno. Właśnie teraz pozbyliście się największego zagrożenia potknięciem w domu. Ale upadki to nie tylko dywaniki. Upadki zdarzają się też z powodu słabej równowagi i złych nawyków, które nabyliśmy przez lata. W kolejnej części skupimy się na łazience i sypialni, strefach o podwyższonym ryzyku. Odkryjemy, co oprócz dywaników czai się w tych pomieszczeniach i jak małymi zmianami możemy zminimalizować ryzyko złamania, które kosztuje nas naszą wolność. Zostańcie z nami. Wasze bezpieczeństwo jest tego warte. Przechodzimy do części drugiej. Łazienka i sypialnia. Strefy zwiększonego ryzyka. Nie chodzi tylko o pośpiech, gdy idziesz przez dom. Chodzi o subtelną, ale bardzo ważną zmianę w sposobie, w jaki chodzimy. Gdy się starzejemy, naturalnie podnosimy stopy niżej. Nasz krok staje się krótszy. Jest to podświadoma zmiana, którą często nazywamy szuraniem. To oznacza, że krawędź, która pięć czy dziesięć lat temu była dla ciebie niezauważalna, dziś staje się poważną przeszkodą. Wystarczy, że twój palec u stopy minimalnie zahaczy, ułamek sekundy.
A gdzie najczęściej dochodzi do tego niebezpiecznego potknięcia? Musisz sprawdzić te trzy krytyczne strefy w swoim domu. Krytyczna strefa jeden. Kuchnia. Pomyśl o miejscu, w którym stoisz najdłużej. Zwykle jest to zlew, gdzie zmywasz naczynia, lub kuchenka, gdzie gotujesz. Z powodu kapiącej wody i tłuszczu często kładziemy tam małe, chłonne dywaniki. Problem? Ciągle się ruszasz, robisz krok w bok, aby sięgnąć po talerz. Odwracasz się dynamicznie, aby szybko wziąć kubek kawy. Właśnie ten ruch, skręt i krótki krok sprawia, że łatwo jest zahaczyć o krawędź. Nawet jeśli twój dywanik kuchenny ma gumowy spód, z czasem guma twardnieje i traci przyczepność. Jeśli dywanik zacznie się marszczyć lub przesuwać na lekko wilgotnej podłodze, masz podwójne ryzyko: potknięcie o podniesioną krawędź lub poślizgnięcie się całą powierzchnią na śliskiej warstwie wody. To jest pułapka, którą ustawiasz sobie pod nogami każdego ranka. Krytyczna strefa dwa. Łazienka, groźba nocy. To jest nasz największy wróg bezpieczeństwa. Wstajesz w środku nocy, jest ciemno. Może włączyłeś tylko słabe światło nocne. Twoje ciało jest jeszcze zaspane, zmysły spowolnione, a twoja równowaga jest gorsza niż w ciągu dnia. Idziesz szybko prosto do toalety. Na podłodze łazienki czeka mała mata toaletowa albo wycieraczka pod prysznic. W łazience ruchy są często szybkie i nagłe. Podnosisz stopę, aby wejść do wanny, albo musisz szybko się obrócić, żeby złapać ręcznik. A jeśli ta mała mata jest nierówno położona lub jej krawędź jest podwinięta, uderzenie piętą lub palcem o jej rant jest niemal pewne. Pamiętaj, upadek w nocy jest ekstremalnie niebezpieczny. Twoje ręce nie zdążą zareagować wystarczająco szybko, by zamortyzować uderzenie. Cały ciężar ciała idzie prosto na biodro. Krytyczna strefa trzy. Wejście i przejście. Mamy tam dywaniki, bo chronią podłogę przed błotem i brudem. Ale wchodzisz do domu z zakupami, z pocztą. Jesteś rozproszony, myślisz o tym, co musisz zrobić, a nie o tym, gdzie stawiasz stopę. Właśnie ta chwila dekoncentracji, połączona z niesieniem ciężaru, sprawia, że ryzyko potknięcia o wystający róg dywanika przy drzwiach gwałtownie wzrasta. To, co wydaje się drobnym błędem dekoracyjnym, jest w rzeczywistości miną w twoim własnym domu. Konsekwencją nie jest po prostu siniak, jest to zmiana twojego życia w ciągu jednej krótkiej sekundy. Złamanie biodra oznacza długi powrót do zdrowia. Często wiąże się to z utratą pełnej sprawności, utratą możliwości prowadzenia niezależnego życia, na które tak ciężko pracowałeś. Chcemy tego uniknąć za wszelką cenę. Działanie tymczasowe. Zabezpiecz to natychmiast.
Jeśli z jakiegoś powodu nie możesz usunąć tego ryzykownego dywanika natychmiast, na przykład jest pod bardzo ciężkim meblem i musisz poczekać na pomoc, masz maksymalnie dwadzieścia cztery godziny na ostateczne usunięcie, ale na dziś, na teraz musisz działać doraźnie. Musisz zapewnić absolutną stabilność każdej krawędzi. Weź mocną, szeroką, dwustronną taśmę dywanową. Nie oszczędzaj. Przylep każdy milimetr obwodu tego dywanika do podłogi. Zwłaszcza te rogi, które mają tendencję do podwijania się. Taśma dwustronna nie jest rozwiązaniem trwałym. Z czasem straci przyczepność, zwłaszcza w wilgotnych miejscach jak kuchnia czy łazienka. Ale to jest twoje zabezpieczenie na najbliższą noc, aby móc spać spokojnie. Jednocześnie dokładnie sprawdź spód dywanika. Jeśli podkładka gumowa jest spękana, wysuszona albo co gorsza, kruszy się jak piasek, ten dywanik jest trwale wadliwy. Nie da się go już uratować, on musi zniknąć. W kolejnej części powiemy o tym, jak zastąpić te niebezpieczne pułapki w Twoim domu. Pokażemy, jakie bezpieczne i estetyczne alternatywy możesz zastosować i dlaczego zainwestowanie w bezpieczeństwo podłogi jest najlepszą inwestycją w Twoją przyszłą niezależność. Nie czekaj, aż będzie za późno. Zostań z nami. Dobrze, usunąłeś ten pojedynczy, zdradziecki dywanik. Gratulacje! Zrobiłeś właśnie największy krok w stronę bezpiecznego domu. Wielu ludzi nigdy się na to nie odważy. Ale co jeśli musisz mieć coś pod stopami? Na przykład w kuchni, gdzie woda może się rozlać. Albo w łazience, zaraz przy wyjściu z wanny czy prysznica. Tam potrzebujesz ciepła i chłonności. Nie można po prostu zostawić gołej, śliskiej płytki. Jeśli decydujesz się na zastąpienie usuniętego dywanika, musisz zmienić zasady gry. Nowy dywanik nie może być dekoracją, musi być kotwicą, musi być zabezpieczeniem. Oto złota zasada bezpiecznego zastępowania dywaników dla seniorów. Zawsze i bez wyjątku kupuj dywaniki, które mają fabrycznie wbudowany, wytrzymały spód antypoślizgowy. Szukaj grubego podkładu gumowego, nie cienkiej siateczki. Cienka siateczka z czasem wysycha i kruszy się. To jest pułapka. Guma musi być ciężka i przylegać do podłogi całą powierzchnią. Najlepsze są te wykonane z kauczuku lub wysokiej jakości P V C. Jeśli twój wymarzony dywanik nie ma takiego spodu, bo jest piękny, wełniany albo pamiątkowy, musisz zastosować zewnętrzne zabezpieczenie. To jest absolutnie kluczowe. Nie ufaj starej, cienkiej gumowej podkładce, którą kupiłeś dziesięć lat temu. Ona już nie działa tak jak kiedyś. Guma traci przyczepność, trzeba to wymienić. Jak bezpiecznie ukotwiczyć każdy mały dywanik, który musi zostać w domu?
Masz dwie główne opcje, które działają niezawodnie. Opcja pierwsza: profesjonalne, antypoślizgowe maty podkładowe. To nie jest zwykła siatka. To jest mata o dużej gęstości, zazwyczaj wykonana z filcu lub gumy z silikonowymi wypustkami. Taka mata powinna być tylko nieznacznie mniejsza niż dywanik. Pamiętaj, tylko nieznacznie. Nigdy nie pozwalaj, aby krawędzie maty podkładowej kończyły się dziesięć czy piętnaście centymetrów od krawędzi dywanu. Jeśli tak zrobisz, dywanik będzie się unosił na środku, a krawędzie, te najbardziej niebezpieczne, pozostaną luźne. Będą podwijać się w górę, a to jest nowe zaproszenie dla potknięcia. Mata podkładowa musi podpierać dywanik niemal do samej krawędzi. Dzięki temu, kiedy stawiasz na nim stopę, nacisk jest równomiernie rozłożony. Dywanik pozostaje płaski jak deska. Raz w miesiącu podnieś dywanik. Sprawdź stan maty. Czasami drobinki kurzu, piasku lub sierści zwierząt dostają się pod spód. To może osłabić przyczepność. Szybkie odkurzenie podłogi pod spodem i położenie dywanika z powrotem zapewni maksymalne bezpieczeństwo. To prosta czynność, która minimalizuje ryzyko. Opcja druga. Dwustronna taśma dywanowa o dużej wytrzymałości. To rozwiązanie jest bardziej trwałe i trudniejsze do usunięcia, ale zapewnia niemal stuprocentową pewność, że dywanik się nie przesunie. Stosuj tę metodę szczególnie w miejscach o wysokim natężeniu ruchu, na przykład w wąskim korytarzu lub przy wejściu do kuchni. Musisz kupić specjalistyczną taśmę przeznaczoną do podłóg. Nie używaj zwykłej taśmy malarskiej czy biurowej. Taka taśma musi być mocna, ale jednocześnie nie może zniszczyć twojej drewnianej podłogi lub paneli. Czytaj etykiety. Szukaj taśm, które wyraźnie mówią bezpieczne dla podłóg drewnianych, laminowanych. Jak ją stosować? Nie wystarczy przykleić jej w jednym miejscu. Musisz obramować cały dywanik. Ułóż taśmę wzdłuż wszystkich czterech krawędzi. Zostaw mały margines, może jeden centymetr od brzegu. Dodaj też jedną lub dwie linie taśmy przez środek dywanika, jeśli jest on duży. Usuń folię zabezpieczającą z taśmy. Ustaw dywanik dokładnie tam, gdzie ma być. Kiedy już go przykleisz, nie będziesz miał możliwości łatwej korekty. Kiedy już jest na miejscu, przejdź się po całym dywaniku. Naciskaj mocno. Użyj ciężkiego wałka lub po prostu stąpaj na wszystkie krawędzie i środki, aby aktywować klej.
Od tej chwili ten dywanik jest praktycznie częścią Twojej podłogi. Nie będzie się przesuwał, nie będzie podwijał. Musimy teraz skupić się na najgroźniejszych miejscach w domu, jeśli chodzi o poślizgnięcia, łazience i kuchni. W łazience nie wystarczy tylko mata antypoślizgowa. Potrzebujesz maty wodoodpornej. Woda, para i mydło tworzą ekstremalnie śliską powierzchnię. Jeśli masz matę wewnątrz prysznica lub wanny, upewnij się, się, że ma ona setki przyssawek. Przyssawki muszą być czyste. Resztki mydła powodują ich odklejanie. Po każdym prysznicu spłukaj matę i, jeśli możesz, postaw ją pionowo, aby wyschła. To podtrzyma siłę ssania. Mata na zewnątrz wanny, ta, na której stajesz po wyjściu, musi być chłonna, ale jej spód musi być stuprocentowo gumowy. Maty z mikrofibry są doskonałe, bo wchłaniają wilgoć natychmiast, ale ich spód musi być wbudowany. Jeśli widzisz, że spód zaczyna się kruszyć, natychmiast wymień matę. Pamiętaj o prostej inspekcji, którą powinieneś robić codziennie rano i wieczorem. Przed każdym przejściem przez strefę z dywanikiem, to zajmuje sekundę, użyj palca u stopy, by delikatnie pchnąć krawędź dywanika. Czy się podnosi? Czy się marszczy? Jeśli tak, powtarzaj proces ukotwiczania. Bezpieczeństwo domowe to nie jest jednorazowa akcja, to stała, drobna konserwacja. To inwestycja w Twoją niezależność. Działając teraz, eliminujesz ryzyko, które może zniszczyć Twoje plany na przyszłe lata. Usunąłeś już jeden dywanik, zabezpieczyłeś resztę, ale zagrożenia w domu czają się jeszcze gdzie indziej. W kolejnej, ostatniej części omówimy ukryte pułapki, na które najczęściej wpadają seniorzy po sześćdziesiątym roku życia, zwłaszcza w nocy. Porozmawiamy o ścieżkach światła, zagrożeniach związanych z kablami i co zrobić z meblami, które stoją na Twojej drodze. Zostań z nami, aby w pełni zabezpieczyć swój dom. Mówiliśmy o korytarzach, o dywanikach w sypialni. Ale jest jeszcze jedno miejsce, gdzie dywanik jest jak tykająca bomba. To obszar intensywnej pracy. Kuchnia. Stoisz przy zlewie, kroisz warzywa, zmywasz, jesteś skupiony na zadaniu. Twoja uwaga nie jest na stopach. Mat pod twoimi nogami musi być idealny, prawie niewidoczny. A jednak często jest to mały, sztywny dywanik z grubym rantem. Ten, który stawia opór. Ten, który uwielbia się podwijać na brzegach. Podejdź teraz do zlewu. Sprawdź ten jeden kuchenny dywanik. Jeśli jest sztywny, jeśli jego rogi wznoszą się choćby na milimetr, jeśli widzisz cień, To jest Twój ostatni cel. Musi zniknąć. Często ten kuchenny mat jest gumowany, ale guma z czasem wysycha, traci przyczepność, staje się śliskim pułapką na kafelkach. Wilgoć z mycia naczyń? To tylko pogarsza sprawę. Woda działa jak smar. Pomyśl o porannym pośpiechu, półmrok, idziesz po kawę. Noga zahacza o rant, upadek. Zanim się zorientujesz, jesteś na podłodze, trzymając się za biodro. To jest scenariusz, którego unikamy. Dzisiaj, teraz, usuń go, wyrzuć. Nie zwijaj i nie chowaj do szafy. Jeśli schowasz, zapomnisz. A ktoś inny może go znaleźć i rozłożyć. Musi zniknąć z twojego domu. Na zawsze. Rozumiem, że niektóre dywaniki mają wartość sentymentalną. Może to prezent. Może jest wyjątkowo ładny. Łączymy bezpieczeństwo z emocjami. To naturalne. Ale nie ma sentymentu, który jest warty miesięcy rehabilitacji. Żadne wspomnienie nie jest warte bólu i utraty niezależności. Musisz podjąć twardą decyzję. Decyzję na rzecz twojego jutra. Co w zamian? Nie zostawiaj gołej podłogi. To błąd. Gładkie płytki, zwłaszcza gdy są mokre, są równie niebezpieczne. Potrzebujesz bezpiecznej alternatywy. Szukaj mat antypoślizgowych, prawdziwych, takich, które są cienkie jak papier, które mają pełne, stałe przyleganie na całej powierzchni. Wybieraj materiały gumowe lub silikonowe przeznaczone do pracy w wilgotnych środowiskach. Kup matę, która jest w zasadzie częścią podłogi. Nie ma podwyższonych krawędzi, nie stwarza progu. Wiele sklepów medycznych lub specjalistycznych oferuje maty z atestami dla seniorów. Są droższe, ale pamiętaj, to nie jest wydatek. To inwestycja w twoją mobilność. Gdy już usunąłeś najbardziej niebezpieczne dywany, zastąpiłeś je bezpiecznymi matami. To świetny początek. Ale bezpieczeństwo domowe to nie jednorazowa akcja. To stałe działanie. To czujność. Codziennie rano i wieczorem zrób sobie krótki audyt bezpieczeństwa. Zacznij od wejścia. Czy dywanik, który został, naprawdę przylega? Czy nikt nie przesunął go przypadkowo nogą? Wystarczy jeden kopniak, by bezpieczna mata stała się zagrożeniem. Sprawdź łazienkę. Mata pod prysznicem musi być regularnie czyszczona. Osad z mydła redukuje przyczepność. Czysta mata to bezpieczna mata. A kable? Czy podczas sprzątania nie przesunęło się jakieś przedłużacze? Kable są cichymi zabójcami, równie zdradliwymi jak dywaniki. Kabel biegnący w poprzek pokoju to zaproszenie do upadku. Użyj taśm maskujących, aby przymocować je do listew przypodłogowych. Nawyki mają znaczenie. Twoja nowa rutyna to rutyna bezpieczeństwa. Zawsze noś odpowiednie obuwie w domu. Luźne, filcowe kapcie są piękne, ale niebezpieczne.
Szukaj butów domowych z zamkniętą piętą i antypoślizgową gumową podeszwą. Nawet jeśli usunąłeś wszystkie dywany, poślizgnięcie na twardej podłodze jest realne. Pamiętaj o tym, co osiągnąłeś. Usunąłeś element, który statystycznie jest jedną z głównych przyczyn złamań biodra w twoim wieku. Otrzymałeś z powrotem część swojej wolności, twojej siły. Nie daj sobie wmówić, że upadki to tylko część starzenia się. To mit. Upadki są w dużej mierze możliwe do uniknięcia, gdy podejmiesz właściwe kroki. Ten jeden usunięty dywanik to dowód na twoją kontrolę nad własnym życiem. To świadome działanie. Dziękujemy, że z nami przeszedłeś ten proces. Zabezpieczanie domu to podróż, nie cel. Właśnie zabezpieczyliśmy podłogi, ale w domu czekają inne, ukryte niebezpieczeństwa, które zagrażają twojemu bezpieczeństwu po zmroku. W następnym odcinku przejdziemy do drugiego, potężnego czynnika ryzyka upadków – niewłaściwego oświetlenia. Czy masz odpowiednie światło, by bezpiecznie dojść w nocy do łazienki? Jakie lampy aktywowane ruchem są najlepsze dla seniorów? Zostań z nami. Zadbajmy o każdy zakamarek Twojego schronienia. Do zobaczenia wkrótce.